Znowu to? O matko, czy w tej telewizji nie ma nic innego? Co za głupoty, wiecznie te ding-dongs. O, gdzie jest pilot? Hej, chodźcie. Schowałaś pilota? Nie, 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 ale zupełnie nie schowałam pilota, o co wam chodzi? Chodźcie, mama z tatą powiedzieli, że to już czas na spanie. Co? Przecież nadal na dworze jest jasno, nie chce mi się spać. Mi też nie, nie jestem zmęczona. Ej, no chodźcie. Mama z tatą tak powiedzieli. Ale ja nie jestem zmęczona, chciałabym się pobawić moim wózkiem do góry i misiem. Mhm, dobra Emma, no to chodź, chodź do góry, ja się troszeczkę z tobą pobawię, ale musimy stąd iść, zgaście telewizor. Co? Bawić się zabawkami? To jest zupełnie... Co? Nie możesz tak mówić! Ej, tak mi się wyrwało. A co to jest to takie, co powiedziałeś? A co to jest? Emma, zupełnie zapomnij o tym. To zupełnie nic nie powiedziałem. Ja naprawdę... Ale... No wiesz, bo jest... Ej, nie mów tak, Emma! Nie mów tak! Julian, no i widzisz, powiedziałeś to przy młodszej siostrze, teraz będzie to ciągle powtarzać. Och, ale przypał. Ale ja to słyszałem w przedszkolu. W przedszkolu? Takie brzydkie słowo. No och, Emma, proszę cię, nie mów tego, bo rodzice usłyszą. Dlaczego? Ale... Możesz mówić coś innego, Emma. Możesz mówić... Emma, przestań! Och, nie mów tego, nie mów tego, bo rodzice usłyszą. Emma, uspokój się. Ale ja bym chciała iść, bawić się. Ja nie chcę iść na górę. Emma, chodź. Nie. Pójście do łóżka jest bez sensu. Ej, no nie, mamy przechlapane. Jak mama usłyszy, że takie obelgi rzuca nasza młodsza siostra, to na pewno będzie winić nas. Nie! Ej! Emma, przestań! Emma, to jest naprawdę złe słowo. Nie możesz tego mówić. Okej, nie będę, ale co to znaczy, że... No co to znaczy, że no wiesz, że jak mówisz to słowo? Ja słyszałam, że tata tak często mówi. Tata mówi tak często? Ja to słyszałam w przedszkolu od innych dzieci, a nie od taty. Tak, tata ciągle mówi, że na przykład zakupy są i że w ogóle różne rzeczy, że mama jest... No nie no, tata tak mówi, naprawdę nie może być. Nie ma, chyba ci się wydaje, nie mów tak. Ale naprawdę. Emma, to jest złe słowo i nie można go mówić, okej? Pamiętaj, nie powinnaś tego mówić.
I nie pytaj nawet taty o to słowo. Julian, widzisz, co narobiłeś? Najgorzej, teraz coś wymyśl. No wiem, wiem, dobra. O nie, to musi być babcia albo dziadek. Och, dobra, słuchaj Julian, trzymaj małą, żeby nic nie mówiła na głos, okej? Emma, proszę cię, nie odzywaj się, nie mów tego słowa, jak będę odbierała telefon. Okej, spróbuję ją przytrzymać. Emma, słuchaj, jeśli to jest mama albo dziadek, babcia albo dziadek, to nie możesz mówić tego słowa. Tego słowa nie mogę mówić? Och, Emma, przestań. Ale mama z tatą i babcia z dziadkiem na pewno też rozumieją to słowo. Chciałabym wiedzieć, co ono znaczy. Och, to jest bardzo złe słowo, Emma. Słuchaj, zróbmy deal. Jutrzejsze kakao, moje kakao będzie twoje. Będziesz miała jedno kakao ekstra, jeśli nie powiesz tego słowa. Tak, okej. Emma! Hej, co ja słyszałam? Powiedziałam wam, żebyście nie używali tego słowa. Tak, nie, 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 nie. Odbieraj telefon, proszę cię, bo przestanie dzwonić. Halo? Halo, to Hanna Wróblewska. A, babciu, cześć, jak się masz? U nas też dobrze. O, babcia jest przez telefon rozmawia, ale super. Czy ja mogę też porozmawiać z babcią? Chciałabym jej coś powiedzieć. Aha, dobra babciu, słuchaj, bo Emma chciałaby z tobą też porozmawiać. Już ci ją przekazuję. Emma, to jest babcia. Pamiętasz, czego nie masz mówić? Hej babciu, chciałam ci powiedzieć, że jesteś naprawdę... Jesteś i dziadek też. Emma, chodź tutaj. Emma, przestań mówić to słowo. Cześć. Emma, miałaś tego nie mówić. Babciu, przepraszam, ale ona nie chciała tego powiedzieć. Dobranoc, do usłyszenia. O matko, mamy przechlapane. Babcia na pewno powie mamie i tacie i teraz będziemy my obwinieni za to, że Emma mówi takie rzeczy. Ale przecież nie będzie dla mnie kakao? Nie, nie ma dla ciebie żadnego kakao. Emo! A, co ja tutaj słyszałam? O nie, mama! Nie, nie, nic nie słyszałaś zupełnie, Emma nic nie powiedziała. Nie, przesłyszałaś się. Co kochanie powiedziałaś? Słyszałam jakieś dziwne nowe słowo w twoich ustach. Tak, mamo, ale słuchaj, jesteś super zajebista. O nie, nie, ło! O, co? O nie. Mamo, przepraszamy za to brzydkie słowo. To nie jest takie brzydkie słowo, to jest po prostu slang młodzieżowy. To nie jest żadna obelga czy wulgaryzm. Naprawdę? My myśleliśmy, że to jest super obelga. Wszystkie dzieci w przedszkolu mówiły, że to obelżywe słowo. Nie, to jest slang młodzieżowy. Wiecie co to znaczy? Nie, no zupełnie nie. Słuchajcie, to jest zajebiście, znaczy super, rewelacyjnie. Fajnie, miło, jeśli naprawdę dobrze się bawicie, albo jest naprawdę fajnie. Tak, na przykład Julian Wróblewski jest zajebisty.
Czy ja słyszałem zajebisty? <laughs> No nieźle, już nasze dzieciaki mówią takie rzeczy. Czy wy już jesteście młodzieżą? Ha, ha, ha. Na przykład na placu zabaw jest zajebiście. Ha, ha, ha. No nieźle. Nie podejrzewałem, że będziecie znali takie słowa.
No, czyli zajebiście, to może nie powinnam jeszcze ja mówić, tylko troszeczkę starsze dzieci, ale jest super fajnie, zajebiście.